Promocja oferty sprzedaży mieszkania to kluczowy element każdej udanej transakcji. Profesjonalne zdjęcia to pierwszy krok. Ukazują mieszkanie w jak najlepszym świetle i przyciągają uwagę potencjalnych kupujących. Równie ważny jest dobrze napisany opis. Powinien być szczegółowy, ale zwięzły, zawierać informacje o metrażu, lokalizacji, udogodnieniach oraz unikalnych cechach nieruchomości. Kolejnym krokiem jest wykorzystanie różnorodnych kanałów reklamowych. Portale ogłoszeniowe cieszą się dużą popularnością, ale warto też postawić na media społecznościowe, które pozwalają dotrzeć do określonych grup odbiorców oraz tradycyjne rozwiązania, takie jak ogłoszenia w lokalnej prasie czy ulotki. Ważne jest też dobranie odpowiednich słów kluczowych, które pomogą wyróżnić Twoją ofertę w wynikach wyszukiwania. Jeśli promocja wydaje Ci się skomplikowana lub brakuje Ci czasu, skorzystaj z pomocy doświadczonego agenta nieruchomości. Profesjonalista zadba o każdy detal, od stworzenia atrakcyjnej oferty po dotarcie do szerokiego grona klientów, zwiększając szanse na szybką i korzystną sprzedaż.